Cześć, witaj serdecznie, z tej strony Darek z kanału Biznesization. Zainspirowany Sherlockiem Holmesem postanowiłem przygotować kilka zagadek kryminalnych. A zatem będzie krew, będzie zbrodnia, będą najróżniejsze plugastwa znane z filmów, sensacyjnych horrorów i thrillerów. Ale mam nadzieję, że przede wszystkim będzie dobra zabawa, bo o to głównie chodzi na tym kanale. A zatem jeśli już masz do mnie zaufanie, to wal teraz łapę w górę, wytęż umysł i zaczynamy zagadki. A zatem zacznijmy. Przenieśmy się do hotelu, do którego wszedł pewien mężczyzna. Zapukał do pokoju o numerze dwadzieścia jeden na drugim piętrze, którego drzwi zostały otworzone przez kobietę. Mężczyzna powiedział: o, przepraszam najmocniej, myślałem, że to mój pokój. Po czym szybko udał się w kierunku windy. Kobieta od razu zadzwoniła po ochronę. Dlaczego stwierdziła, że był to przestępca, a nie po prostu zakręcony hotelowy gość? Czy masz równie dużo bystrości jak ona? No właśnie, zastanów się przez chwilę, możesz zatrzymać to nagranie. Na jakiej podstawie ona doszła do takiego wniosku? Okej, każdy może się pomylić, ale zazwyczaj nie pukamy do swojego pokoju, tylko po prostu go otwieramy kluczem czy w nowocześniejszych hotelach po prostu kartą. Ktoś mógłby teraz powiedzieć, że mężczyzna zostawił w pokoju na przykład swoją żonę czy kochankę. Ale wtedy byłby raczej zdziwiony, że ktoś inny otwiera mu drzwi. Zapytałby przynajmniej, przepraszam, jakie to piętro? Tymczasem ten gość udał się prosto do windy. Przestępcy często stosują takie i podobne sztuczki. Sprawdzają, czy jesteśmy w domach i w mieszkaniach, dlatego warto zwracać uwagę na różnych podejrzanych kurierów, dostawców, domokrążców. Jeśli coś wyda nam się dziwne, to lepiej tłumaczyć się na policji i przepraszać, niż dać się oszukać. A teraz przejdźmy już do następnej, poważniejszej sprawy, bo chodzi o zabójstwo. Pewien amerykański zabójca dostał zlecenie na jednego z polskich biznesmenów. Poważna sprawa. Udało mu się ustalić, że ten przebywa w hotelu Buenos Dias w Warszawie, do którego udał się o godzinie dziewiątej dwanaście czasu polskiego. Szybko przekupił pokojówkę, która znała angielski, a ta sprawdziła i upewniła się, że ów biznesmen jest sam, przebywa właśnie na trzecim piętrze naprzeciwko wyjścia z windy.
Zabójca zgodnie z instrukcją poszedł we wskazane miejsce schodami, aby uniknąć niepotrzebnych spotkań czy jakiejś ewentualnej awarii. Zadzwonił do drzwi, ale gdy te się otworzyły, w drzwiach stała starsza pani, która od razu zrobiła straszny hałas i cały plan się nie udał. Co poszło nie tak? Czy potrafisz powiedzieć, kto i gdzie popełnił błąd? Dlaczego ów płatny zabójca nie zastał za drzwiami swojej ofiary? Możesz teraz zatrzymać to nagranie, zastanowić się, a jeśli chcesz poznać odpowiedź, to sprawdźmy, jaki był twój tok myślenia. Być może myślisz, że pokojówka po prostu go oszukała, albo że ktoś inny przebywał w pokoju z biznesmenem. Jednak zaszło tam malutkie nieporozumienie. Jeśli tego nie wiesz, to będzie to dla ciebie fajną, kulturową ciekawostką. W Stanach Zjednoczonych nie ma parterów. To znaczy są, ale uważa się je za pierwsze piętro, co w pewnym sensie jest logiczne. Zatem drugie piętro u nas to tak naprawdę trzecie piętro w U S A, zaś trzecie piętro u nas to czwarte tam i tak dalej. Różnice kulturowe uratowały biznesmena. Idziemy dalej. Detektyw, nazwijmy go detektyw Darek, spotkał martwego gościa pod budynkiem sześciometrowego hoteliku na odludziu. Ach, te hotele. Denat miał przy sobie niedopałek papierosa. Detektyw postanowił, że zbada sprawę, czy było to samobójstwo, czy też ktoś mu pomógł. Wszedł na parter, czyli amerykańskie pierwsze piętro, odpalił papierosa, otworzył okno i stwierdził, że trochę za nisko, aby z tej wysokości ktokolwiek mógł się zabić, co najwyżej połamać. Zgasił papierosa i wyrzucił go przez okno. Wszedł wyżej i wykonał dokładnie te same czynności, co piętro niżej. Wszędzie postępował tak samo, na każdym kolejnym piętrze, krok po kroku. Gdy zakończył na ostatnim piętrze, stwierdził ze stuprocentową pewnością, że to nie było samobójstwo. Czy wiesz, na jakiej podstawie tak stwierdził? Czy jesteś na tyle bystrą osobą, aby domyślić się, w którym momencie zabójca popełnił błąd? No dobrze, sprawdźmy to. Czy chodziło o to, że budynek był zbyt niski? Nic podobnego. Szóste piętro to już konkretna wysokość. Poruszaliśmy to już kiedyś w podobnych zagadkach. Zobacz w prawym górnym rogu. Zatem bez większych problemów można by się było pozbawić życia. Jednak to nie to było zastanawiające. Na pierwszym piętrze detektyw odpalił papierosa i otworzył okno, co powtórzył na każdym kolejnym piętrze. Skoro okna były pozamykane, już wiesz?
Raczej skoczek nie mógł tego zrobić samodzielnie, nawet gdyby był bardzo szybki i bardzo zwinny, to nie zdołałby zamknąć okna od wewnątrz. Pójdźmy tę sprawę dalej i będzie to kolejna zagadka. Policja po znalezieniu tego martwego mężczyzny na podstawie różnych nowoczesnych technik detektywistycznych ustaliła trzech podejrzanych. Pierwszym podejrzanym był Marcin, który stwierdził, że nie widział Denata przez ostatni tydzień. Drugim był Adam, który powiedział, że nie mógł być o tej porze w domu zamordowanego, ponieważ odprowadzał syna do szkoły. Trzecim podejrzanym był Jan, który bronił się tym, że spał do późnych godzin popołudniowych. Jednak detektyw bardzo szybko ustalił, kto był mordercą. A czy ty także potrafisz? Jak myślisz, na jakiej podstawie udało się stwierdzić, kto jest mordercą? W tej zabawie należało być spostrzegawczym. Adam mówił, że odprowadzał syna do szkoły. Jednak popatrz na jego zdjęcie rodzinne. Tam wyraźnie widnieje zdjęcie córki. No chyba że akcja dzieje się w Szwecji. Ale nie, mówimy o Polsce. A zatem coś kręcił. I na koniec, moi drodzy, jak zwykle daję otwartą zagadkę, otwartą, czyli taką, w której odpowiedzi celowo tutaj nie podajemy. Będzie ona uwzględniona w następnych materiałach lub przykleję ją wysoko w komentarzach. A zatem zacznijmy. Dwóch bliźniaków, Adam i Tomek, wychowywali się w tym samym domu i mieli bardzo bogatego ojca. Ojciec zmarł, a całą fortunę przepisał na Adama, tym samym nic nie pozostawiając Tomkowi. Tomek był bardzo zazdrosny i postanowił, że się zemści za taką zniewagę. Chciał otruć swojego brata. Zorganizował zatem truciznę, którą wrzucił do drinka Adamowi. Plan był perfekcyjnie zaplanowany. Jednak po całej akcji, gdy przyjechała policja, na miejscu zbrodni leżał martwy Tomek, a Adam nie miał pojęcia, co się stało. Policja nie widziała motywu, aby bogaty brat zabijał biednego, zatem śledztwo zostało umorzone. A czy ty wiesz, co tam się stało? Jeśli tak, koniecznie daj znać o tym w komentarzu. W tym materiale to tyle. Jeśli Ci się podobało, dorzuć łapę w górę. Jeżeli jeszcze mnie nie subskrybujesz, koniecznie teraz wal w ten przycisk subskrypcji i koniecznie dorzuć też dzwoneczek, bo wtedy dowiesz się o najnowszych materiałach wrzucanych na kanał. Zobacz też inne moje materiały i koniecznie dorzuć też komentarz do otwartej zagadki. Widzimy się już niebawem. Cześć!